Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlet schabowy zapiekany z brzoskwiniami. Mam tutaj trzy plastry schabu, lekko rozbiję, obsmażę na tłuszczu, doprawię solą i pieprzem. Mam trzy połówki brzoskwiń, plasterki boczku surowego i plasterki sera. Ja mam takie duże plasterki sera żółtego. Wszystkiego mam po trzy, ponieważ będzie, będą trzy kotlety. Schab należy lekko rozbić. Ja mam taki gadżet i tym gadżetem schab rozbijam. Tak, plastry schabu już mam przygotowane. Tak jak wspominałam, delikatnie rozbite. Oprószamy solą z jednej i z drugiej strony oraz pieprzem. I będziemy obsmażać na tłuszczu z jednej i z drugiej strony na rozgrzanym tłuszczu. Ja tutaj mam klarowane masło i obsmażamy z jednej i z drugiej strony. No, tłuszcz musi się bardziej rozgrzać. Musimy troszeczkę odczekać, ponieważ mam tłuszcz lekko rozgrzany. No już teraz jest lepiej. O. I obsmażamy z jednej i z drugiej strony. Tak to wygląda. Obsmażamy kotlety z jednej i z drugiej strony. Mięso już mamy obsmażone i teraz będziemy, dajemy połówkę brzoskwiń, zawijamy boczkiem i układamy w naczyniu żaroodpornym, a na wierzch dajemy plasterek sera. I tak zrobię z pozostałymi kotletami. Połówka brzoskwiń, ser i ser żółty. I kotlety z brzoskwiniami będziemy zapiekać trzydzieści minut w dwustu stopniach.
Tak. I kotlety tak wyglądają. Przygotowane kotlety z brzoskwiniami wędrują do piekarnika. dwieście stopni, trzydzieści minut. I tak oto wygląda kotlet schabowy z brzoskwiniami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Kotlet schabowy z brzoskwiniami. Tak wygląda w przekroju kotlet.